Jestem bardzo zmęczony, a ty?
Ja również.
A czym jesteś zmęczona? Ty jesteś młoda i powinnaś mieć dużo energii.
Ale nie mam.
A jesteś fanką Japonii i, i mangi, bo masz takie zdjęcia Japończyków, Chińczyków.
Nie są Chińczykami.
A kto to jest?
Ani Japończykami.
Kto to?
To są Koreańczycy.
Koreańczycy? A tam jest reżim, tam, tam rządzi Kim Jong-un.
Tak. Ale to jest nie, bo to jest Korea Południowa.
A no to to jest demokratyczny system tam, bo są dwie Koree, moje dziecko, pamiętaj. Północna Korea i Południowa.
No, wiem.
Ale o geografii już nie mówmy, pogadajmy o tobie. Ile masz lat? Jak masz na imię? Piękne imię, jakie masz?
Paula.
Paula?
Tak.
A ile ma Paulina lat?
szesnaście.
A ma imię chłopaka na naszyjniku, czy kogo?
Swoje.
Swoje?
Mhm.
A czemu jesteś taka próżna?
Nie wiem.
Ale myślałem, że jakiegoś chłopaka, jakiegoś e, wybranka serca, a masz jakiegoś kolegę, powiedz.
E, nie. Ja mam powodzenie.
Masz jakichś kolegów?
Mam.
Opowiedz mi bardzo szczegółowo o nich, dobrze? I ile mają lat, co robią, jakie sporty wykonują?
Mm, może lepiej nie.
No ale proszę, proszę, ja słucham z uwagą. <clears throat>
<laughs> Ale po co?
Bo jestem badaczem społeczeństwa.
Super.
Co?
Ale chyba ci raczej nie powiem. Chyba ci raczej o nich nie powiem.
To powiedz o tych chłopaczkach, co masz na ścianie tutaj. Może o nich mi opowiesz. To piosenkarze jacyś znani, aktorzy?
Piosenkarze.
Domyślam się, e, muzyki pop, prawda?
K-pop.
A czym się różni ten Kate Pop? Jak? Kate Pop?
K. W sensie K-pop.
K-pop. Jak klucz. <clears throat>
Aha.
I czym się różni K-pop od popu? Wytłumacz.
Pop, y, no to to jest pop, tylko że po koreańsku.
Aha. Czyli oni po koreańsku śpiewają, a ty wszystko rozumiesz, co oni śpiewają.
Tak.
A to sobie jakoś tłumaczysz w słowniku Google Translator?
Nie, ja po prostu się uczę tego języka.
A chcesz w przyszłości wyemigrować do Korei Północnej albo Południowej?
Wolałabym do Japonii.
Ale w Japonii są wulkany i trzęsienia ziemi i tsunami. Tam Fukushima wybuchła, bo tam było tsunami i takie... A to to jest siostrzyczka twoja?
Brat.
Ojej, braciszek. A braciszek yy, czemu jest w twoim pokoju?
Po, bo nie wiem.
On się tutaj do ciebie zakradł do pokoju jak taka myszka, jak taki szkodnik.
Przyszedł to nie wiem po co. Tak.
A przypomnisz, ile ty masz lat, Paulina? O, a, a w jakiej szkole jesteś, w technikum, w liceum, jesteś w zawodówce?
szesnaście. W liceum.
A jaki profil masz?
Yy, biolchem.
Biolchem. O, a, a, a jaki jest ulubiony twój przedmiot? Może biologia albo chemia?
Biologia.
Dobrze, to porozmawiajmy o biologii. Czy umiesz język zwijać w rurkę jak ja? O!
Umiem.
No to pokaż.
Nie.
Bo się pogniewamy.
Nie, nie pokażę niestety.
Ale to jest taka sztuczka, to jest taki dym, musisz to zrobić.
Nie, nie muszę.
Eee, no to dobrze, niech ci będzie. A powiedz mi, co?
Ile ty masz lat tak? Ile ty masz lat to, tak w ogóle?
Lat ile mam?
No.
Ha, więcej niż te chłopaczki, co masz na ścianie.
Czyli ile?
czterdzieści jeden lat.
O Boże.
Co, jesteś rozczarowana? Bo nie rozumiem.
Nie, <laughs> po prostu się zdziwiłam trochę, bo nie wygląda.
A czemu się zdziwiłaś? Nie wyglądam. A na ile wyglądam z buzi?
Eee, dałabym ci dwadzieścia pięć.
No to blisko, rzeczywiście, no to dobrze mówisz. A to ciekawe ci powiem, bo mam dwadzieścia cztery lata, naprawdę, mam dwadzieścia cztery.
A to czemu powiedziałeś fałszywy wiek?
No bo jesteś niemiła i nie potrafisz w rurkę zwinąć języka.
Umiem.
A dziewczyna musi sztuczki umieć rozmaite.
Nie jestem niemiła. Ja umiem tańczyć.
Umiesz tańczyć?
No.
Nieważne, nie mówmy na ten temat. A opowiedz mi więcej, zaśpiewasz piosenkę jakąś koreańską? Proszę, zaśpiewaj, jakąś super fajną.
Nie.
No proszę, zaśpiewaj. No dla mnie zaśpiewaj.
Nie, nie mogę.
A czemu nie możesz? Ty nic nie możesz, a co ty możesz?
No bo ja fałszuję, dlatego nie mogę.
Nie, nie fałszujesz, na pewno super pięknie śpiewasz.
Nie. Znaczy mówią mi, że ładnie śpiewam, ale ja się z tym nie zgadzam.
A kto ci mówi, że ładnie śpiewasz? Mamunia, tatuś?
Nie mam tatusia.
Ojej, a co się stało?
E, nieważne.
No ale nic nie chcesz mówić, nie chcesz śpiewać. Nara.
Nara.